Siemaneczko, siemaneczko, ja nazywam się Querton i witam was w kolejnym odcinku z serii Lego Batman dwa D C Super Heroes. Kontynuujemy dzisiaj nasze przygody. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się uciec z metra i teraz musimy ruszać, by pokonać Jokera i Lex Luthora, zanim rozpylą gaz. No ale właśnie, czy oglądaliście Harry'ego Pottera? Jeśli tak, to... To Harry Potter to nic w porównaniu do tego, co zaraz zobaczycie. Wingardium Leviosa. No, dobra, no ale już bez zbędnego przedłużania yy, lecimy, ponieważ Gotham samo się nie uratuje, a może, a może się uratuje, nie wiem. W każdym razie mieście szaleją. Nieźle. <laughs> Ale my lecimy. Nasz cel jest gdzieś, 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 gdzieś po tamtej stronie. Wiecie co, przydałoby się autko, więc ja pozwolicie, że ja sobie może wezmę tutaj y, autobus szkolny. Y, bo tak, w tej grze możemy, w sumie w każdej praktycznie grze Lego, możemy jeździć dowolnym samochodem, który napotkamy. Tylko mam wrażenie, że źle skręciłem, ale, ale dobra. Kogo by to tam obchodziło. Dobra, jedziemy. Gdzieś tutaj jest ratusz i to właśnie tam, tam musimy zmierzać. Tylko że się chyba trochę zgubiłem w tym mieście, wam powiem. Czekajcie. Gdzie mam iść? Tam, dobra, czyli w sumie jadę nawet git. Dobra. No to jedziemy. Tylko tutaj będę, będę musiał skręcić sobie, ale... Ale, ale, dobra. Jesteśmy gdzieś. Dobra. No dobrze, że w tym autobusie nie ma dzieci, bo mogło być nieciekawie. Dobra, teraz już się kierujemy dobrze, <laughs> więc... Lecimy, jedziemy do... Do... Wow, kogoś rozjechałem. Lecimy do robota wielkiego, bardzo dużego robota. Dobra. I cyk rozjechany, i cyk, i cyk, i cyk. Haha, wszystkich rozjadę. <laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dobra, wiem, że źle pojechałem, bo mam jechać tu, ale dobra. Możemy i przejść tak. No hej. Serio, muszę tu stanąć? <laughs> To niezły początek.
Reports tonight of disruption on the city's metro lines. The mayor's office has released a brief statement citing technical difficulties, including issues relating to the rampage of a giant robot. Shocked commuters have sighted both Batman and Superman, and all metro lines remain shut at this time. Meanwhile, citizens gather at City Hall for the Lex Luthor rally, full of questions for the presidential candidate. But will he have the answers?
No, czy ja wiem? Czy ja wiem?
Fellow citizens, thank you for joining me today. Voting is serious business. So before you choose your next president, I want you all to take a deep breath. A really deep breath.
Hm. Cja.
What do you think of your presidential candidate?
No właśnie, czy będą niewygodne pytania?
Make sure they've all had enough, then we move on to the next campaign stop.
No cóż, na takie rzeczy nie możemy pozwolić. Jak Lex Luthor stanie się prezydentem, może iść dojść do zagłady Gotham, więc cóż, zacznijmy. Zacznijmy. Zacznijmy od tego, by przewrócić wszystkich ludzi. Dobra. <laughs> Czemu oni w ogóle biegają? Oni powinni się cieszyć. W sensie, powinni być zadowoleni ze swojego głosu. A nie biegać. Płakać. Dobra, w każdym razie mamy tutaj do czynienia z kolejnym bardzo fajnym poziomem. A ponieważ on jest poniekąd zrobiony w jednej wielkiej lokacji. Tak, tak poniekąd. No. W ogóle to trochę wygląda jak początek gry, prawda? W końcu znów jesteśmy chyba w tym samym ratuszu. Tak mi się wy... Nie, to nie jest ten sam ratusz, bo teraz jesteśmy w środku miasta. No, dobra. Okej, okay, pozbierajmy troszkę monetek. No i dobra, tu jest kapsuła, ale jej na razie nie zdobędziemy. Dobra, zacznijmy może tutaj od zniszczenia tych głośników. Dobra. Okej, dobrze, no jest. Dobra, jako że Superman troszeczkę szybciej buduje, to właśnie go weźmiemy, dobra. Okej. Mamy pancerz wspomagany. Dobra, cyk. No i dobra, chodźmy, chodźmy tam tą rurę rozsadzić. Cyk. Dwa na pięć. Będziemy starać się to rozbijać, ponieważ to nie jest trudne. Dobra. Tutaj trzeba zamrozić wodę.
Dobra, i teraz tak, tak wam powiem. Jeżeli chcecie zrobić to na sto procent, to to też się zalicza jako obraz. Dokładnie tak. To wielkie na środku też się zalicza jako obrazek, który musicie zniszczyć, więc tak pamiętajcie. Jeżeli chcecie zrobić tą grę na sto procent. Jakbyście nie umieli znaleźć ostatniego obrazka, no to on też się wlicza. Dobra. Okej. I tutaj kolejny strój. Strój, jak już się pewnie domyślacie, izolowany. Dokładnie. Tak go wstrzymałem w niepewności, bo nie miałem, bo sam nie miałem pewności, czy to będzie izolowany. Ale dobra. Chodźmy, tak. A właśnie, bo w ogóle tutaj jeszcze możemy sobie wskoczyć. Dobra. Popatrzcie, w ogóle ten robot patrzy się tam, gdzie my. To taka ciekawostka. Dobra, o, tam jest kolejny obrazek. No i mamy kapsułę. Dobra. A więc ruszajmy dalej. Tam są jeszcze jakieś monetki z tyłu, ale już dobra, wa- walić to. Wspinamy się na górę. Superman już teraz będzie mógł na spokojnie wejść. No i strącić, pociągnąć, cokolwiek zrobić z tą wieżą. Dobra. No i pięknie. Wiecie, bo tam dość sporo monetek spadło, bym je w sumie chciał zdobyć. Aha, dobra. <laughs> Okej. Dobra. No i wchodzimy. O, fioletowa moneta. Takie, takie to lubię. Dobra, no i mamy drabinkę do wspięcia się. W ogóle nie wiem, czy na, na to zwró- Ej, ty widziałem, jak poleciałeś, Supermanku. Śmieszny. Dobra, teraz proszę mi tutaj stawać. No i idealnie. <laughs> Jak? Jak oni tak latają szybko? Proszę mi to wyjaśnić. Jak on uderza, widzicie to? Patrzcie to. Czekajcie. Patrzcie, jak Superman uderza. On bardziej idzie i trąci, strąca wszystko na swojej drodze. <laughs> No to nieźle. Jak widzicie, od Superman nadal się podświetla. Jest napromieniowany. Dobra. No cóż. Okej. W każdym razie powróćmy na górę.
Nie no. W sumie już nie musimy tu wracać. Teraz wystarczy nam tylko to. Dobra. Hm. Biedny pan policjant. O, no, <laughs> dobra, lecimy. No, jesteśmy niby teraz w innej lokacji, aczkolwiek można powiedzieć, że jest to, to tak jakby nadal ten sam budynek. No, dobra. Nadal jakby to samo miejsce, tylko wyżej, dobra. Wy mnie bijecie? O, tu. Dziady. Dobra. Walić to, budujemy. Nie, nie, nie. Budujemy. W ogóle jakoś nagle odzyskał supermoce. Super Eggman. Dobra. A, wciskałem L. Mam wciskać K. Dobra, sorry. Przepraszam. Ła. Dobra. Ile ich tu jest, panowie? No ja was proszę. O, nawet mamy bumerangi elektryczne. Dobra. Czas komuś poświecić w oczka. Nie, nadal mnie to jednak zastanawia, czemu, czemu, czemu go to, to bolało, czy cokolwiek, nie? W końcu to jest robot. Ta gra jest nielogiczna, dobra. Szybko, zanim monetki znikną, w sensie już pewnie znikły, ale dobra. Tutaj mamy w ogóle superbohatera, to git. Kurde. Nie! Mogłem w to, tam wskoczyć przez chwilę. Kurde. W ogóle tutaj mamy kominy. Z nich można bardzo dużo monet zdobyć, pamiętam. No dobra, jednak nie tak dużo. Okej. Dobra.
Kostium nietoperza. My teraz chyba możemy nawet sobie tutaj wlecieć. O, możemy, no idealnie, dobra. I pięknie, o, piękna liczba sobie już zostawimy w sumie. Dobra. Skończymy z jej odwrotnością, dobra. Cyk, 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 cyk. Tak sobie cykowałem do, do... Dobra, nieważne. Lećmy dalej po prostu. Okej, tutaj jeszcze możemy... Dobra. Zbudować schodki. No. O, zabij go. Dobra. Hehehehe. Przecież wy, przecież wy uszu nie macie. Patrzcie to. Hehehe, dobra. Aha, elektryczny Batman. O, Batmanie. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Tam już pewnie widzicie, co z tym kwiatkiem trzeba zrobić. Już się pewnie domyślacie. Ty, ty. Dobra. No i teraz siadamy. No i tra-la-la-la-la. Oczka zmruż, oby ci się smerfy przyśniły. Widzisz to, panie robocie? Superman to klucz do twojego serduszka.
They're going to take off. I've got some of my strength back. The kryptonite. I'll slow them down, Batman. It'll be up to you to stop them.
O, poświęcenie duże.
This time, Lex, I'm going to pull Batman apart. Literally.
No ale Joker, z kim ty się będziesz bawił? Jest i on. Robin.
Huh?
Robin. Great job. What?
I think I'm going to cry.
Get going.
Batman pierwszy raz pochwalił Robina. No i teraz to już jest koniec. I teraz będzie dość ciekawa misja. Nowy prezydent, poziom ukończony. Fajnie, fajnie. Dobra, już tam pomin- pominimy to. sto procent tutaj wiadomo. Kapsuł mamy parę. Jedną. Aha, no to <laughs> dużo. Dobra. No i dobra. No, w każdym razie teraz naprawdę fajna misja nas czeka, którą sobie już zrobimy na spokojnie w kolejnym odcinku. Ona jest naprawdę krótka. No, ale, ale fajna. Ale fajna. Dokładnie. Szalony plan. No dosłownie szalony. Dobra. Ja nie wiem, czy to... Chociaż w sumie... Nie, w sumie nie wiem. Dobra, nieważne. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, trzymajcie się. No i cześć.